Cześć i czołem. Zapraszam bardzo serdecznie na filmiki z wyjazdu na Sea Bloggers do Łodzi. Teraz zobaczycie krótkie shortsy, a później, mam nadzieję, fajne, dłuższe filmiki. Oglądajcie. Jesteśmy w Łodzi. O, jaka pogoda! Chyba utknęliśmy, misiu, na chwilę tutaj.
Chyba tak. Może zaraz przejdzie.
Miejmy nadzieję. Dotarliśmy. Zatrzymaliśmy się w Ibis Centrum.
Mamy to.
Mamy to! A jutro rozpoczynamy przygodę na Sea Bloggers.
Jesteśmy, proszę Państwa, na ulicy Piotrkowskiej. Piękne budynki. Zaraz będziemy Wam pokazywać co i jak. Bardzo Wam polecamy to miejsce. Super smaki, miła obsługa, bardzo ciekawy wystrój. Pamiętajcie, Piotrkowska 120 w głębi bramy. Mega. Jesteśmy w pokoju.
Kończymy pierwszy dzień w Łodzi,
Jutro intensywny dzień, więc idziemy spać.
ale widzimy się już niebawem.
Na razie.